Czy wiedziałeś, że gdy w trójkącie prostokątnym masz podane dwie informacje, na przykład dwa boki lub bok i kąt, to możesz w tym trójkącie policzyć wszystko? Właśnie takie myślenie będę chciał zaszczepić dzisiaj w swojej głowie, więc witam Cię w filmie Top trzy zadania z trójkątów prostokątnych z poziomu podstawowego. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, sprawdzaj poprzednie filmy z tej serii i przejdźmy do zadań.
Yeah. T G I F. Got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here.
Zadanie pierwsze z majowej matury dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Przyprostokątna A C trójkąta prostokątnego A B C ma długość osiem oraz tangens kąta alfa to dwie piąte. Zobacz rysunek. Pole tego trójkąta jest równe. Żeby policzyć pole tego trójkąta prostokątnego, brakuje nam jeszcze odcinka B C, który będzie wysokością tego trójkąta. Na samym wstępie tego odcinka powiedziałem, że mając w trójkącie dwie informacje, możemy tam policzyć wszystko. No i ja mam długość boku i mam kąt. W takim razie jestem pewny, że policzę w tym trójkącie wszystko, tylko pytanie, co z tego wszystkiego będzie mi potrzebne do rozwiązania zadania. No i już odpowiedzieliśmy, że x potrzebujemy, żeby rozwiązać to zadanie. W treści zadania mamy podany tangens. Zacznę od zapisania tego tangensa. Tangens kąta alfa jest równy dwie piąte. No i teraz zgodnie z definicjami funkcji trygonometrycznych kąta ostrego w trójkącie, w trójkącie prostokątnym odpowiemy sobie na pytanie, czym jest tangens kąta alfa. Tangens tego kąta alfa jest to stosunek długości przyprostokątnej naprzeciwko kąta do przyprostokątnej leżącej bliżej kąta. Dokładnie tak jak wskazuje ten wzór tutaj w tablicach maturalnych, jest to A przyprostokątna naprzeciwko kąta do B do przyprostokątnej leżącej bliżej kąta. No i teraz tak podstawię sobie właśnie za tego tangensa. Dla oznaczeń, które my mamy na rysunku, będzie to x do ośmiu. To jest tangens x do ośmiu. No i teraz z, z tego równania otrzymam za chwilę długość, długość x. Proste równanie, pomnożę sobie na krzyż, robię crossa. Po jednej stronie będzie x razy pięć, czyli pięć x. Po drugiej stronie dwa razy osiem, czyli szesnaście. Zostało podzielić obustronnie przez pięć i mam x równego szesnaście piątych. Tego potrzebowaliśmy do pola. Gdybyśmy potrzebowali e, do czegoś w tym zadaniu przeciwprostokątnej tego trójkąta, no to jest moment, żeby zapisać twierdzenie Pitagorasa. Mamy długości dwóch boków, możemy z Pitagorasa policzyć bok trzeci, ale tego nie potrzebujemy. Zapisuję pole tego trójkąta, jedna druga razy podstawa, czyli osiem, i razy bok x, który teraz został wyznaczony, jest to szesnaście piątych. Możemy skrócić sobie. Mogę tak, dwójkę skrócić z ósemką lub dwójkę skrócić z szesnastką. Ja skrócę dwójkę ze szesnastką, zostanie tu osiem i ostatecznie pole jest równe <clears throat> sześćdziesiąt cztery piąte. Jeżeli mnożę liczbę całkowitą przez ułamek, mnożę tylko jego licznik, mianownik zostaje bez zmiany. sześćdziesiąt cztery piąte to jest odpowiedź do zadania. Odpowiedź D jest poprawna. Zadanie drugie, również matura majowa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W trójkącie A B C bok B C ma długość trzynaście, a wysokość C D tego trójkąta dzieli bok A B na odcinki o długościach trzy oraz dwanaście.
Długość boku A C jest równa. Długość boku A C jest do policzenia. Oznaczę ten bok e, niewiadomą x. No i teraz się zastanawiam. Tak jak na początku powiedziałem, jeżeli w trójkącie prostokątnym mamy dwie informacje, w tym trójkącie policzę wszystko. Więc widząc trójkąty prostokątne, pierwsze pytanie, które sobie zadaję, czy jest jakiś trójkąt, którym, w którym mam podane dwie informacje? Patrzę na ten rysunek, no i widzę, no jest trójkąt. Jest trójkąt, w którym są dwie informacje, są dwa boki, więc ja w tym trójkącie mogę policzyć wszystko, a z tego wszystkiego, co by mi się przydało? No fajnie byłoby mieć y, odcinek, który oznaczyłem Y. Bo jeżeli będę miał Y, no to w trójkącie A D C będę miał dwie informacje, dwa boki i wtedy z Pitagorasa wyznaczam trzeci bok. Więc dwa razy Pitagoras. Pie-, po pierwsze w tym trójkącie daje nam Y, po drugie w tym trójkącie, jeżeli już mam Y, to wyznaczam X, który jest odpowiedzią do zadania. Więc tak to zadanie podzielimy na, na właśnie takie kroki. Krok pierwszy, czyli trójkąt, e, trójkąt A, przepraszam, trójkąt B C D. Jesteśmy w tym trójkącie prostokątnym. No i zapisuję twierdzenie Pitagorasa dla tego trójkąta. Y kwadrat dodać dwanaście kwadrat równa się trzynaście kwadrat. No ten trójkąt jest e, trójkątem pitagorejskim. Trójki pitagorejskie, które warto znać na poziomie podstawowym, to jest trzy, cztery, pięć oraz e, pięć, dwanaście, trzynaście. To są trójkąty prostokątne, które najczęściej się pojawiają. Warto je znać. Wszystkie takie trójkąty oraz wszystkie trójkąty w jakiejś skali od tych trójkątów większe lub mniejsze. Na przykład trójkąt, którego boki będą dwa razy większe od tego, czyli trójkąt sześć, osiem, dziesięć, też będzie trójkątem pitagorejskim, więc warto znać te dwa trójkąty i później e, łatwo jest zauważyć też takie trójkąty, które są w jakiejś skali od nich większe. Więc ja tutaj zauważam ten drugi trójkąt i od razu stwierdzam, że y jest równy pięć na tej podstawie. Oczywiście nie musimy tego wiedzieć, warto to wiedzieć, bo trochę nam to przyspieszy. Jeżeli bym tego nie wiedział, to po prostu działania, rozwiązanie tego równania daje mi y równy pięć. Ok, czyli to jest krok pierwszy, Pitagoras w tym pierwszym trójkącie, dwójka, drugi trójkąt. Już w tym trójkącie mam dwie informacje, znam bok A D, policzyłem przed chwilą bok C D i z Pitagorasa mam x, a to jest odpowiedź do zadania, czyli trójkąt A D C, A D C, no i Pitagoras trzy do kwadratu, dodać y do kwadratu, gdzie y jest równy pięć, czyli pięć kwadrat daje nam x kwadrat. Jeszcze przypomnę twierdzenie Pitagorasa. Po lewej stronie tego równania są kwadraty przyprostokątnych tego trójkąta. trójkąta. Przyprostokątne to te, które wychodzą z kąta prostego, czyli trzy kwadrat, y kwadrat daje nam przeciwprostokątną do kwadratu. Więc mamy dziewięć dodać dwadzieścia pięć równe x kwadrat, czyli trzydzieści cztery to x kwadrat. No i pierwiastkując obustronnie otrzymuję pierwiastek z trzydziestu czterech równy x.
I tak mam w odpowiedzi A. Zadanie trzecie z informatora maturalnego. Dany jest prostokąt A B C D, w którym odcinek A D jest równy dwa. Oznaczę to od razu. Więc jeżeli A D w tym prostokącie jest równe dwa, to B C również będzie równe dwa. Następnie kąt B D A ma miarę alfa, oznaczam, oraz tangens tego kąta alfa jest równy dwa. Na razie podkreślę sobie tego tangensa w treści zadania. Przekątna B D i prosta przechodząca przez wierzchołek C, czyli ta prosta, prostopadła do boku B D, mamy tu kąt prosty, przecinają się w punkcie E. Widzimy wszystko na rysunku. Oblicz długość odcinka C E. C E oznaczę przez X. No i teraz zastanawiam się, jeszcze mam tangens podany, pamiętajmy o tym. Wszystkie oznaczenia na rysunku i jeszcze tangens. I od razu na samym początku powiem, że to zadanie moglibyśmy wykonywać z podobieństwa trójkątów. Na przykład tego trójkąta do tego trójkąta. Te trójkąty są podobne, tylko że ja chciałbym zrobić to w inny sposób. Ten sposób pozwoli nam omówić kilka jeszcze własności trójkąta prostokątnego. Te wszystkie własności, które wstawiłem, znajdują się w tablicach maturalnych i o nich powiemy właśnie na przykładzie tego zadania. Więc ja cały czas trzymam się tego, co dzisiaj na tym filmie cały czas powtarzam. Czy mamy jakiś trójkąt prostokątny, w którym są dwie informacje? Widzimy tu trzy trójkąty prostokątne, no i jeden z nich, w jednym z nich są dwie informacje. Ten trójkąt A D B, mamy długość jednego boku i mamy tangens kąta alfa. Więc ja już na tym etapie wiem, że w tym trójkącie jestem w stanie policzyć wszystko. Więc teraz w pierwszym kroku wykorzystam kąt alfa do policzenia jednego z boków tego e, trójkąta. Kąt alfa, no i tangens tego kąta alfa oczywiście. Tangens kąta alfa jest równy dwa, a tangens jest stosunkiem przyprostokątnej naprzeciwko kąta do przyprostokątnej bliżej kąta, tak jak zrobiliśmy to w zadaniu pierwszym. Tą przyprostokątną A B może oznaczę Y i układam sobie to równanie. Tak jak powiedziałem, tangens jest Y do dwóch. Przyprostokątna naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej. I to jest równe dwa. No to w takim razie mnożę razy dwa obustronnie i mam y równego cztery. Tyle jest równy bok A B. No i również bok C D też będzie długości cztery. No i w, tej, w tym trójkącie już mam dwa boki, więc mógłbym też policzyć trzeci bok. Stwierdzenia Pitagorasa. Mam dwa boki, z Pitagorasa policzę trzeci, oznaczę go może przez C i tak za chwilę go policzę, ale teraz od razu ustalmy, dlaczego ja go chcę policzyć. Bo jeżeli będę miał już ten bok C, no to ten trójkąt prostokątny, w nim mam wszystko, mam wszystkie boki, a odcinek X jest wysokością tego trójkąta prostokątnego poprowadzoną z kąta prostego. No a tak się składa, że mamy dwa wzory dotyczące tej wysokości i właśnie te dwa wzory będę chciał omówić. Więc najpierw w kroku drugim stwierdzenia Pitagorasa wyznaczę przeciwprostokątną C trójkąta prostokątnego, czyli układam Pitagorasa dla tego trójkąta.
dwa kwadrat plus cztery kwadrat, czyli po jednej stronie tego równania zapisałem kwa- sumę kwadratów przyprostokątnych tego trójkąta prostokątnego, po drugiej stronie będzie c kwadrat, czyli przeciwprostokątna tego trójkąta. Więc mamy cztery dodać szesnaście równe c kwadrat, dwadzieścia równe c kwadrat i pierwiastkując obustronnie c jest równe pierwiast, pierwiastek z dwudziestu. A pierwiastek z dwudziestu mogę sobie rozbić na cztery razy pięć i otrzymam dwa pierwiastki z pięciu. Mamy już w tym trójkącie długości wszystkich boków i tak jak powiedziałem wcześniej, mamy dwa wzory dotyczące wysokości trójkąta prostokątnego poprowadzonej z kąta prostego. Przenieśmy się teraz do tej części, zobaczmy. Mowa o tym odcinku. To jest nasza niewiadoma, to jest ten x. I zobaczcie, ten odcinek w tablicach jest oznaczony jako H C, czyli wysokość H poprowadzona z, z wierzchołka C, z kąta prostego. Pierwszy wzór jest to pierwiastek z iloczynu długości, na które przeciwprostokątna została podzielona przez tą wysokość. Tutaj mamy odcinek A D, odcinek D B. Może wprowadzę sobie takie oznaczenia, żeby wam pokazać na literkach. Niech będzie tu X Y. Wysokość podzieliła tą e, przeciwprostokątną na odcinki X Y i pierwiastek stopnia drugiego z tego iloczynu x razy y jest tą wysokością. To po pierwsze, taki wzór mamy w tablicach. I po drugie jest jeszcze coś takiego. Ta wysokość jest to iloraz iloczynu przyprostokątnych i przeciwprostokątnej. A prościej mówiąc, mnożymy przyprostokątne w liczniku A razy B, dzielimy to wszystko przez przeciwprostokątną C. No i właśnie z tego skorzystamy. Mamy długości wszystkich boków tego trójkąta, więc tak właśnie w kroku trzecim kończę to zadanie, wyznaczam tego x. Więc krok trzeci, podstawiam sobie po prostu do tego wzoru, x jest równy kreska ułamkowa. W liczniku mnożę przyprostokątne, czyli dwa oraz cztery, dwa razy cztery, w mianowniku jest przeciwprostokątna c i ona jest równa dwa pierwiastki z pięciu. Skracam jeszcze dwójki, dwójki skrócone i zostało cztery na pierwiastki z pięciu. Na maturze oczywiście zostawiam taką odpowiedź. Nikt mnie nie prosił o usunięcie niewymierności z mianownika, więc nie robię tego, żeby nie narazić się na błędy. Na pewno otrzymuję za taką odpowiedź trzy punkty. I to jest ostatnie zadanie, jakie na dzisiaj przygotowałem. Jeżeli film się podobał, napisz komentarz, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z tą serią i sprawdź sobie jeszcze poprzednie filmy z tej serii, a kolejne już niebawem.